Siemanko widzowie, z tej strony Cegła, a dziś omówimy sobie bossa o nazwie Brainstealer. Co z niego leci, jak się ubrać na drogę, jaka jest taktyka. Gotowi? Zaczynamy! Aktualnie na ekranie widzicie to, co może wydropić z Brainstealera. Są to najbardziej wartościowe itemy, jakie z niego lecą. Jest to średnia marketowa cena na sekurze, więc na chwilkę Wam to zostawię i zaraz lecimy dalej. Brainstealer, tak jak w przypadku Magma Bubble, nie jest wymagającym bossem. Więcej problemów sprawia tam sama droga niż sam boss. Droga jest dość długa i niebezpieczna. Łatwo się strapować, ale zminimalizujmy to ryzyko odpowiednio się ubierając. Na drodze damage jaki dostajemy to lód, świętość i fizyk, więc takie odporności warto na siebie ubrać. Oczywiście preferowany Prismatic Ring oraz Glacier Amulet. To co ważne, zabieramy tam Poison Bomby, będą potrzebne w jednej z etapów bossa. Na niższych levelach można tą drogę sobie wybijać, leci tam całkiem sporo rzeczy, więc na pewno wybijanie drogi nie będzie waste'em. Lecimy jak na filmiku, aż nie dojdziemy do teleportu z dźwignią. Wszyscy gotowi? To lecimy. Znajdujemy się w pokoju z bossem. Można, lecz nie trzeba go sobie odciągnąć na wschodnią lub zachodnią część roomu i go bijemy, najlepiej unikając beama, którym strzela, bo potrafi przypierdolić. Co jakiś czas w pokoju respić się będą larwy oraz energy elementale. Jeśli je zbijemy za chwilę, pojawią się nowe. Warto jednak ich za dużo nie zostawiać, bo będą tylko przeszkadzać. Podczas walki z bossem co jakiś czas nabijają nam się tak zwane punkty szaleństwa. Zadają one damage rozłożony w czasie. Dodatkowo jeden gracz od drugiego może się zarazić owymi punktami, więc staramy się zanadto nie biegać wokół innych graczy. W bossa wchodzi każdy damage poza śmiercią, więc nie bijemy w niego S D ków, te wykorzystujemy na larwy. Po zabiciu bossa do połowy H P boss staje się nieśmiertelny, a w północnej i południowej części pokoju pojawiają się kule o nazwie Mental Nexus. Jedna osoba zostaje z bossem, a reszta rusza zbić kule. Aby je zbić, musimy podejść do nich z Energy Elementalem i utrzymać go bezpośrednio przy nim, dzięki czemu kula będzie otrzymywała damage. Żeby to sprawniej poszło, rzucamy Poison Bombę pod kulę. Uwaga! Nie należy zbliżać się bezpośrednio do kuli postacią, ponieważ uleczymy wtedy kulę. Gdy obydwie kule padną, możemy znowu bić bossa. Sytuacja powtórzy się, gdy boss będzie miał dwadzieścia pięć procent H P, więc znów robimy to samo, a następnie już możemy do końca bić bossa.
Prosty boss, prawda? Sama mechanika jest banalna, a na wyższych levelach można go zrobić w dwie osoby. Daje całkiem wartościowe itemy, więc myślę, że warto go wrzucić w jednego z daily bossów. A czy wybijecie go codziennie? Czy coś fajnego wam dał? Dajcie znać w komentarzach. Tymczasem uciekam, powodzenia, trzymajcie się. Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za obejrzenie filmiku. Zostawcie łapkę, zostawcie suba, zostawcie komentarz. Jeżeli chcecie wiedzieć więcej, zapraszam Was na Discorda oraz na daily streamy. Jeżeli macie jakieś pytania, to śmiało wpadajcie. Tymczasem dzięki i trzymajcie się.